No i stało się. Przeszliśmy na Foundry. Gramy Cyberpunka. Broniłem się przed tym Foundry strasznie. Fox wie i chyba ci, którzy są blisko, też wiedzą bardzo.
Straszliwie klął, <chuckles> że to nie jest ergonomiczne, że, znaczy ja nie będę używał wulgaryzmów, bo my klniemy oczywiście, e, że to nie tak, że to w ogóle jest, z-, no użyję, z dupy, że to w ogóle jest niewygodne, ale ostatecznie jak poprowadziłeś, pamiętam, chyba ciągle się jeszcze wahasz, bijesz z myślami, takie są dwa wilki w Sławku er pe gie owe, e, jeśli chodzi o urządzenia i po pierwszej sesji byłeś zachwycony, mi się wydaje, że zachwycony to można mocne słowo, zadowolony.
Hmm. Ja byłem prawie przekonany. Ja byłem prawie przekonany do tego Foundry. Naprawdę, już byłem prawie, że tak na zasadzie, kurde, to, to ta starość i to takie przyzwyczajenie do swoich przyzwyczajeń jakiś tam.
Mhm. Ale on jest fajny mimo wszystko.
Ale wiesz, kiedy mi przeszło to? Jak przeszedłem na Rolla, bo graliśmy w czwartek. Przeszedłem do tego Rolla, a tam jest tak szybko, tak luźno to wszystko, że stwierdziłem, dobra Foundry, będę cię czasem korzystał.
Ale będę bronił, będę bronił, wiesz w jaki sposób? E, w taki sposób, że, e, to jest trochę jak mnie Mieszko przekonywał do Studio One, a ja robiłem na Audacity i stwierdziłem na początku, że to jest nieergonomiczne, niewygodne i tak dalej. I dokładnie tak napisał Ungrim, przyzwyczajenie z ergonomią dla ubogich.
Ja już oberwałem od Ungrima, widziałem właśnie tak.
<laughs> Nie, wiesz co, no, y, Marek bardzo sobie chwalił, jak patrzył, mówi, że to dla niego jest su-, super to, że może to przerzucać, robić, no to jest pod tym względem fajne.
Pluskiem dziękuję. <laughs>
Ja się zachwyciłem, jak szybko się robi na tych mapach, y, światło, dźwięki. Ja nie wiem, na ile to będzie przydatne na sesji, ale strasznie mi się to podobało. Bardzo.
No dobrze, ale to nie o tym miałem mówić, bo chciałem właśnie trochę powiedzieć o Roll dwadzieścia, bo Roll dwadzieścia przez długi czas trochę się opuścił i nawet to było widać w którymś momencie w kontakcie z nimi, w tym jakie akcje podejmowali promocyjne, bo nie mieli konkurencji. No pojawiały się tam jakieś Alchemy, które spadło, już nigdy nie powstało, bo to było, chcieli zrobić full trzy D środowisko do grania. Spadło Olba, Owlbear Rodeo, to był taki V T T, czyli ten Virtual Tabletop, który był bardzo prosty, bardzo, bardzo, bardzo. A jak ostatnio wszedłem na niego, to już się nie mogę w niczym połapać, tak go skomplikowali, bo okazało się że rzeczywiście fajnie, że jesteście prości, ale większość ludzi chce używać właśnie Foundry czy czegoś takiego. I Roll dopiero poczuł chyba oddech na plecach, jak Foundry zaczęło się pojawiać i okazało się, że ono ma rozwiązania, których Roll nie ma. Roll spróbował nadgonić kilka rzeczy. Mam wrażenie, że pod wpływem tego, że Foundry było zrobił, być może pod wpływem swoich użytkowników, ale ja mam inne jeszcze wrażenie. Roll ma inne podejście do biznesu niż Foundry. Foundry daje wam to środowisko, piszcie sobie do tego, co chcecie. Róbcie jak chcecie. My robimy kolejną dwunastą, trzynastą, nie wiem, wersję Foundry, dodając funkcjonalności, ale to wy sobie piszecie to, co jest najważniejsze. Te wszystkie moduliki, które się podłącza, każdy sobie samemu. Roll natomiast chce mieć własną platformę i dołączać do niej już istniejące funkcjonalności z zewnątrz. I ten w ogóle, to nagranie, stąd się w ogóle pojawiło, że nagle zobaczyłem e, ogłoszenie, że Roll dwadzieścia kupuje Demiplane. Nie wiem, czy wiesz, co to jest.
To jest nie kompletnie.
No właśnie. To może cofnijmy się trochę bardziej. Jest taki pan, nazywa się Adam Bradford. Też pewnie nie wiesz, kto to jest.
A ja go właśnie chyba kojarzę. To nie jest jeden z youtuberów, y, R-, R P G-owych?
Kojarz. Nie. To jest gościu, który wymyślił, który wymyślił i stworzył D and D Beyond.
No to znaczy nie kojarzę.
A D and D Beyond to już trochę znasz.
Tak, tak, tak.
Czyli to było takie środowisko, które umówiło się z Wizard of the Coast, że jako jedyni będą wypuszczać produkty Wizard of the Coast do Dungeons and Dragons w postaci elektronicznej. Nie ma P D F-ów, nie da się kupić P D F-ów do, e, do Dungeons and Dragons nigdzie. Można to zrobić tylko przez platformy, które współpracują z nimi. I D and D Beyond było taką współpracującą platformą, które miało trochę narzędzi, przede wszystkim całe wielkie narzędzie do tworzenia postaci i do grania tą postacią. Nawet dzisiaj się gra w taki sposób, że się włącza tego Discorda, Beyonda i nie potrzebujesz nic więcej, tylko rzucasz tam kośćmi i, i, i ruszasz się z tą postacią.
Mhm.
Zresztą tworzenie postaci tam jest bardzo ułatwione, daje możliwość sięgania do wielu różnych źródeł i tak dalej, i tak dalej. I to właśnie o to chodziło.
Ale musisz mieć je wykupione. Czy...
Po to się robi takie biznesy. Adam Bradford jest biznesmenem, żeby je sprzedać. Żeby na niej zarobić. Zarobił od Wizard of the Coast, Wizard of the Coast wzięło do siebie, czy, czy Hasbro tak naprawdę wzięło do siebie D and D Beyond i od tego momentu Adam Bradford stwierdził, że no trzeba jakiś nowy biznes, zarobiłem na tym, ale to przecież nie koniec świata, więc zabrał się za robienie kolejnego tego typu produktu, nazwał go właśnie Demiplane. Czy ja go gdzieś miałem otwartego? Tak mi się wydawało, że miałem go otwartego, a teraz mam wszystko poza... Jest, okej. I to było niemalże to samo co D and D Beyond, tylko do innych gier. A więc jak dzisiaj tam wejdziemy na D and D, na Demiplane, to zobaczymy, że są tam podręczniki i generatory i narzędzia do Daggerhearta, do Aliena R P G, do Avatara Legend, do Pathfindera drugiej edycji, do Marvel Multiverse, Vampira Maskarady, Hunter the Reckoning, Candela Obscura, Mutant Year Zero, do Starfindera jeszcze dodatkowo.
Mhm.
Czyli powtórzył swój biznes, zrobił go, on oczywiście nie był taki bardzo chwytliwy, no bo Dungeons and Dragons to jest Dungeons and Dragons, a później zrobił to samo, co przy innej okazji, czyli sprzedał Rollowi dwadzieścia. Roll dwadzieścia ma zatem bazę narzędzi oraz podręczników, bo tam są normalnie podręczniki w P D F-ach, żeby można było to połączyć ze sklepem Roll dwadzieścia i sprzedawać po prostu ludziom.
Czyli biznes idzie w tym kierunku.
Mhm.
No i to było takie ogłoszenie duże, to była duża informacja, to było dużo w ogóle, że Bradford się pozbywa Demiplane'a, że Roll dwadzieścia na to wyłożył pieniądze. Myślę, że nie małe tak naprawdę. I nagle zacząłem sobie przypominać te wszystkie przeszłe ich obietnice i e, zapowiedzi, które nie do końca się wypełniły. I zastanawiam się, czy Roll dwadzieścia w ogóle, e, jak oni funkcjonują w tym momencie. Bo ja tak spojrzałem e, wstecz i chyba taka rzecz, która mnie najbardziej ucieszyła, kiedy Roll dwadzieścia ogłosił, a było to w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to jest ogłoszenie, że oni się łączą, bo to już nie było wykupienie, ale łączenie się dwóch podmiotów e, z One Bookshelf. One Bookshelf to jest ta firma, która ma Drive Thru R P G i D M's Guild.
Mhm.
Te wielkie sklepy, które sprzedają P D F-y. I jak oni powiedzieli, że będą łączyć i połączą z Roll dwadzieścia One Bookshelf, to ja nagle stwierdziłem, no świetnie, ja tam mam masę podręczników kupionych na Drive Thru R P G, będę mógł ich używać bezpośrednio w grze.
No i niestety nie.
Weź, nie do końca, no bo nagle okazało się, że oczywiście oni powiedzieli prawdę, e, zrobili nawet taką funkcjonalność, która jest w Rollu, nie ma jej na przykład w Foundry w tym momencie, że można do Rolla, do gry konkretnej wrzucić P D F-a, żeby wszyscy z niego korzystali. I to jest fajne, no bo więcej ludzi nie musi kupować i mieć otwartych rzeczy, tylko można w ten sposób, ale z drugiej strony ta przeglądarka P D F-ów, która jest w Roll dwadzieścia, jest średnio wygodna. I szczerze mówiąc dla mnie, bo ja tam za bardzo nie udostępniam, a mam na przykład tam podręcznik jakiś do, do losowania czegoś, to już wolę mieć P D F-a otwartego z boku i to szybciej mi wychodzi niż w tej, niż w tym, w tym dziadostwie. Nie, nie, nie w dziadostwie. Niż w tej przeglądarce, która jest w Roll dwadzieścia.
I poszło.
Bo to nie jest dziadostwo oczywiście. Natomiast z drugiej strony nagle okazało się, że w sklepie Roll dwadzieścia zaczęło się pojawiać połączenie z One Bookshelf, to na One Bookshelf Drive Thru R P G zaczęły się pojawiać produkty gotowe pod Roll dwadzieścia. Możesz je obecnie kupić albo w Drive'ie, albo w, marke-, w markecie na, na Rollu i to są gotowe całe moduły, czyli kupujesz moduł, dostajesz wszystkie mapy, tokeny, handouty, cudawianki i tak dalej. Czyli to nie wychodzi na to, że to nie o to chodzi, żeby połączyć to, co już mamy, te P D F-y z naszą grą, żeby jakoś je spiąć, tylko żeby sprzedać więcej produktów danego typu, prawda? Nie dość, że kupiłem sobie jakąś tam <laughs> przygodę, to jeszcze muszę ją kupić w wersji na V T T, żeby mi się łatwiej robiło V T T.
Stara za-, dyskusja o monetyzowaniu <laughs> naszego hobby, nie? I tego, znaczy wykładają się na tym, nie? Bo ta słynna kłótnia sprzed roku na oko już w tej chwili od jed-, od, z D D K-ami i z tym, co proponowali i chcieli zrobić, no i do końca chyba wypaliło.
Tylko tam było grubiej. Tam było grubiej rzeczywiście.
No tam było grubo zdecydowanie.
Miałem ostatnio rozmowę z Trikim na ten temat i tak doszliśmy do wniosku, jest drogo, no jest drogo, coraz droższe są te R P G i drogo się też kupuje te P D F-y, ale potem stwierdziliśmy trochę, no ale mówimy to z, trochę z punktu widzenia biedaków z Europy Wschodniej, e, centralnej, przepraszam, bo my nie jesteśmy wschodnia przecież, nie? E, z Europy, którzy, no dla nas te trzydzieści dolarów to nie jest to samo, co trzydzieści dolarów, dolarów dla Kanadyjczyka czy dla Amerykanina po prostu.
Tak, oczywiście.
A to jest jakby klo-, dużo tego rynku. No ale dalej, jak tak popatrzyłem sobie, to we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, teoretycznie nie tak dawno temu, e, Roll dwadzieścia powiedział, że i chyba też kupił Dungeon Scroll. Dungeon Scroll to jest takie, e, narzędzie, które służy do rysowania lochów. Jest naprawdę fajne. Jest naprawdę wygodne, ma wiele funkcji i Dungeon, e, i Roll dwadzieścia powiedział, że Dungeon Scroll będzie można używać bezpośrednio w Roll dwadzieścia do budowania sobie map na żywo, nawet na dobrą sprawę, e, takich, po których możecie chodzić jednocześnie tymi swoimi ludkami. Tak, żeby robić od razu mapy, które będą funkcjonowały w Roll dwadzieścia. Fajny pomysł, bo mi tego brakuje, bo oczywiście my podrzucamy sobie te mapki, rysujemy je, e, wrzucamy jakieś tła, które są tymi mapami, ale jakby można było takie narzędzie wrzucić, ale to by było fajne, a jakby do tego podłączyć jeszcze od razu zautomatyzowane oświetlenie, kurczę, można by prowadzić loch po prostu z biegu. No ale jest dzisiaj, yy, aż spojrzę, dwudziestego trzeciego czerwca yy, i nie ma tego Dungeon Scrolla, nie widać go od września, jest trochę czasu minęło. Miałem nadzieję, że coś już się pojawi. Wiem, że jak Roll będzie miał gotowe, to wrzuci, bo oni tak zawsze robią. No ale czekam na to cały czas. A w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli już właściwie dwa miesiące temu przeszło troszkę, e, ogłoszono, że Roll dwadzieścia wchodzi na Discorda. Czyli kolejne duże połączenie, bo teraz w Discordzie, nie wiem, czy tam wiesz, ale to są takie wspólne, wspólne, taki przycisk jest, wspólne działanie tam w grupie coś. I tam można kliknąć i odpalić w Discordzie Rolla.
Mhm, mhm.
Tak, żeby, wiesz, bezpośrednio w ten sposób grać.
O. Tylko czy to jest wygodne? <chuckles>
Nie wiem, czy to jest wygodne, nie wiem dla wszystkich, czy to jest potrzebne, ale jak tak patrzę, One Bookshelf, Dungeon Scroll, Discord, Demiplane, Roll dwadzieścia robi się taką wielkim e, kombinatorem właściwie, że znaczy nie, nie, że kombinuje, tylko że łączy jakieś kombinatem.
Kombinatem?
O, Roll dwadzieścia jest wielkim kombinatem różnego rodzaju e, firm i firemek. I może to jest fajne, bo może łatwiej by było, gdyby, nie wiem, jest taki generator na przykład miast, który jest często popularnie używany w różnych miejscach, żeby był zaszyty w rollu i żeby jednym kliknięciem można było mapkę miasta stworzyć.
Ale mi się podoba, bo ja mam to samo, y, te same mam lęki, że tak powiem, jak napisał Ungrim, czyli, czyli jak zabić wydajność podwójnie. <laughs> No, no, no.
Tak niestety może być.
Nagle się okaże, że nie działa.
No tak niestety może być.
I lepiej odpalać osobno.
Wiesz, też wiemy, że od samego początku, kiedy Roll istnieje, wymyślił to, żeby funkcje głosowe i wideo były w środku zaszyte. I to tak naprawdę nigdy nie działało dobrze. Znaczy się działało, że dało się grać, ale nigdy nie było to taki wybór numer jeden nasz. Tam przez chwilę próbowaliśmy na nie grać, potem się okazało, że te splity, podzielenie serwerów robiły, że jedni drugich nie widzieli, nie słyszeli się, jedni później, drudzy...
Mhm.
No nie wiadomo.
Wiesz, techniczne problemy z rolem ostatnio zniknęły. Może tak jak mówisz, że, y, poczuwszy oddech <chuckles> na plecach, wzięli się trochę za to, bo przecież mieliśmy swego czasu po-, solidne problemy z rolem.
Mieliśmy, dokładnie. I w dodatku tam się bardzo mocno też yy, wzbogacił dział marketingu, który zaczął sensowniej pisać, inaczej mówić do ludzi, pojawili się tam ludzie.
Z ładnych parę miesięcy.
Także widać, że oprócz tego, że robią coś z tyłu, to starają się też naprawić sobie to, trochę tą opinię, która może podupadła po tym, jak Foundry nagle okazało się jest super przydatny. Foundry ma tą jedną zaletę.
A Foundry faktycznie jest...
Hmm?
No.
Ma to jedną zaletę, że robimy sobie w nim to, co chcemy.
Mów,
Znaczy, jeżeli potrafimy kodować, to możemy sobie zrobić.
Znaczy, w sumie faktycznie pluskiem. Zniknęły problemy z graniem audio-wideo przez Rolla, przestaliśmy grać audio-wideo przez Rolla, tak, gramy na Discordzie, a mamy tylko odpaloną platformę. Faktycznie, no o tym nie pomyślałem. A Foundry, wiesz co, no to jest trochę tak, jak mówił jeden z moich kolegów i tak jak słyszę od innych, że to jest siadasz i faktycznie musisz spędzić sporo czasu do ustawienia sobie kampanii, ale to potem ci wszystko działa. I jest trochę roboty, ale p-, na przykład wrzucanie N P C-a jest podobnie jak na rolu. Musisz wrzucić grafikę, wrzucić w edytor W Y S W I G.
Tylko to jest wolniejsze.
E, no jest, jest trochę wolniejsze.
Na, jest dużo wolniejsze.
Ale i tak tego nie robisz de facto na sesji, na rolu też raczej nie ustawiasz, nie tworzysz chyba pomocy.
Ale robisz, to, to idzie w ilości. Nagle robisz dwunastu tych N P C-ów i wtedy ten czas już czujesz.
Wiesz co, no my się, nam się strasznie dupy spasły i odżarły, bo kiedyś robiliśmy to w zeszytach, szukając różnych rzeczy i to było jeszcze wolniejsze.
Ej, zaraz, to jest mój argument, który ostatnio rzuciłem, że nagle wszyscy muszą mieć przycisk zastrzel tego pana i najlepiej, żeby on zrobił wszystko za nas, żebyśmy nie musieli myśleć, jaki jest rzut, z czego wynika i jeszcze...
Trochę tak, trochę tak.
No i to jest ten, ten kierunek, który jak od wielu dłuższego czasu mówię, nie chciałbym iść w tym kierunku.
Mi się nie podoba. Znaczy to ciekawe, musiałbym kiedyś z tobą podyskutować, bo ty masz, ty lubisz gadżety, ale specyficzne, nie? Ostatnio się śmiałeś z mojej kostek, ale ty masz swoje gadżety, nie? W jakiś tam sposób.
Ale te komputerowe też lubię.
Yy, no. No właśnie, tylko żeby były przydatne.
Tylko to jest pułapka dla mnie. Nie, one są fajne, ja je lubię.
Hmm.
Ja jak wlazłem w to Foundry, zacząłem wyklikiwać i pisać, to zupełnie w to wpadłem. Tylko pojawiła się dwudziesta trzecia trzydzieści i stwierdziłem, Jesus, czemu ja poświęciłem temu tyle czasu, skoro to jest właściwie niepotrzebne do grania.
No tak. Ej, ale ja miałem to samo na rolu, słuchaj, yy, siadałem do sesji, do lustry, przygotowując się i nagle się okazywało, że zamiast siąść i rozpisać ciekawie jakąś scenę, tego dnia akurat wpisałem dwunastu N P C-ów na, e, na rola, tak? Chociaż w sumie nie potrzebowałem takiego tego de facto. Chciałem te wodotryski mieć, pokazać te grafiki, mieć, żeby gracze mogli sobie zawsze kliknąć, zobaczyć. Ja lubię takie uporządkowanie na przykład, nie? Że siadam do sesji rola i mistrz gry mi tam tych wszystkich N P C-ów umieścił, że ja zawsze mogę w nich kliknąć, spojrzeć, zobaczyć. Yy, no tak, fajnie jest używać gadżetów, jak się potrafi używać bazy, korzystać z ulepszeń. Gorzej jak zaczyna się korzystać tylko z ulepszeń, nie wie jak działa baza, no ale no, mam nadzieję, że nas to nie dotyczy.
Znaczy nas nie, ale jakby też patrzymy na to, że coraz bardziej zwiększa nam się pula graczy i to jest, że takie skokowe jest to, że przybywa tych graczy, nie tylko w Polsce, ale na zachodzie i oni przybywają też dzięki temu, że dostają te narzędzia, które za nich robią te rzeczy, których oni nie lubią robić.
Yy, Mhm. No tak, ale pamiętaj, że my jesteśmy graczami, którzy przyszli do er pe gów idąc od chyba literatury najbardziej, od w ogóle zjawiska, a dopiero potem były gry komputerowe, właśnie, a gry komputerowe były później, a w tej chwili masz coraz więcej graczy przychodzących od gier komputerowych, czyli, y, kiedyś tłumaczyło się, że er pe gie komputerowy to jest na, to jest coś podobnego jak ten zwykły er pe gie, y, a dzisiaj raczej w drugą stronę, przyjdź pograć w er pe gie to jest coś takiego, co grałeś na komputerze, tylko analogowo, nie?
I od gier planszowych i wojennych. Mhm. No tak.
I oni, i ci oni będą wtedy faktycznie oczekiwać chyba. Zresztą jest to taki trochę pieprzenie z mojej strony, bez żadnych badań.
Tak czy inaczej jestem ciekaw, jak będzie ta różnica między Rollem a Foundry się powiększać, jak będzie się rozstępować. E, widzę, że Foundry ma bardzo mocną bazę, jeżeli chodzi o Dungeons and Dragons. Liczby narzędzi, które ludzie piszą do Foundry jako moduły do Dungeons and Dragons jest niesamowita, ale Roll też stara się nie zostawać z tyłu, przyjął cały ten kompendium dedekowe i też się trochę rzeczy pojawia. No cóż. Tak, Distant Suns, czyli teraz jest czas na Dungeons and Dragons czwarta edycja. Dokładnie tak, to był zarzut, że to jest gra komputerowa. W tym momencie rzeczywiście <laughs> może to zadziałać, przyznaję. Czy, czy Roll, czy, czy Foundry?
Mm, nie wiem, jak to zrozumieć. Pierwsze rozstępy, o co chodzi?
Nie, to bo ja tak powiedziałem, że są postępy, wiesz.
Że, że ci wypieprzy?
No, naś-, naśmiewa się ze mnie, no, naśmiewa się ze mnie paskudnie mój brat po prostu okrutnie.
A, postępy, rozstępy, dobra. To... No twój brat, nie mój, no. <chuckles>
Także e, Roll dwadzieścia, obserwujemy was, ja jestem waszym fanem cały czas, dalej Foundry jest na drugim miejscu u mnie, nie zawiedźcie mnie dranie, prawda, a e, w środę widzimy się na Cyberpunku i gramy na Foundry.
<chuckles> Ja w ogóle mi się to Foundry naprawdę podoba, jak siadłem do niego, tylko wiesz co, Roll dla mnie, miałem takie poczucie, że Roll fajnie, wszystko mogę na nim ustawić, ale to jednak na Foundry czuję tą kompletność całej tej platformy, że to wszystko tam jest spięte, że to działa, nawet jeżeli sobie inni piszą swobodnie, dodają treści. Ja jeszcze w te moduły nie zaglądałem, ale słyszałem, że jest tego w cholerę, nie? Ciekawych rzeczy, które można dołączyć.
Aż taką cholerę, że się tego nie da przejrzeć. Jeżeli ktoś ci nie, czegoś nie zareklamuje, że masz tego użyć, w życiu tam nie znajdę.
No rozumiem, okej, to jest problem trochę jak z modami do Skyrima.
To jest jak z iStorem sklepem.
<chuckles>
Tak, albo z, ze sklepami Google'a czy iStorem, jak masz aplikację po prostu.
Aha.
No nie wiesz, które są dobre.
Tak, jasne, jasne.
Tyle, co miałem po- powiedzenia na temat Rolla i Foundry. Znikamy. Wow, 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 stop, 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 co tu się wydarzyło? Słuchajcie, nie wiem jak to się stało, ale już w trakcie montowania tego odcinka do publikacji zauważyłem, że nie wykonaliśmy w ogóle jednego punktu w tej rozmowie z Tomkiem, który miałem zaznaczony i był bardzo ważny. Mowa tu bowiem o czymś, co nazywa się Jumpgate Roll dwadzieścia i jest programem, który też został ogłoszony już całkiem dawno i miał być gruntowną przebudową Rolla, aby funkcjonował sprawniej.
To nie chodziło o to, aby zmienić to, w jaki sposób działa, w jaki sposób wygląda, tylko miało poprawić kilka takich elementów, które są ważne i często zgłaszane jako problematyczne. Przede wszystkim postawiono bardzo mocno nacisk na wydajność. Wydajność na każdym sprzęcie, również na tabletach. Czas ładowania, płynność animacji, szybkość działania. Powiększanie map ma być teraz możliwe do obsługi bardzo wysokiej rozdzielczości, ma być to płynne, ma być to szybkie, ma być bezproblemowe. To dobrze, bo czasem czekanie na odpowiedź serwera było denerwująco długie, a teraz ma być troszeczkę lepsze. Pod menu, które pojawia się pod prawym przyciskiem myszy, mają się pojawić nowe funkcje, które mają ułatwiać mistrzowi gry komponowanie stołów do gry i rzeczywiście już się pojawiają. Właśnie, za chwileczkę o tym powiem, bo już w tym momencie można to posprawdzać. Przestrzeń poza krawędziami stołu, która obecnie jest nieużywana, jest już zupełnie na boku, jest w tym momencie dostępna dla mistrzów gry. Mają pojawić się coś, co nazywa się Overlay Effects, czyli takie eksperymentalne narzędzie mające możliwość używania na przykład animacji symulującej zmiany w pogodzie. Mają się pojawić wszelkie poprawki błędów, czyli zawieszki, desynchronizacja stołu, zwiększenie stabilności gry, e, oznaczanie gridów, takie rzeczy, które zgłaszane są cały czas przez użytkowników e, Rolla. Roll już teraz dał możliwość w becie zobaczenia, jak wyglądają prace nad tym, najpierw dla użytkowników profesjonalnych, teraz dla użytkowników plus, subskrybujących. Możecie zobaczyć to, zakładając sobie nową kampanię i sprawdzić, jak to działa. Ja troszeczkę wstrzymałem się z publikacją tego materiału, głównie dlatego, że chciałem zobaczyć, jak to wygląda i zobaczyłem. I rzeczywiście, posłuchajcie, to jest wyraźna zmiana. Tam nie ma jakby wielkiej zmiany w wyglądzie, bo części tych elementów, które są w tym momencie w Jumpgate robione, i tak są powoli do produkcyjnej wersji Rolla przerzucane, więc my już troszeczkę je znamy. Nie ma jakichś wielkich zmian rewolucyjnych na stole, ale rzeczywiście działanie jest znacznie przyjemniejsze, znacznie szybsze, zwłaszcza zabawa z grafiką, używanie wielu żetonów. Wygląda to dobrze i bawiłem się w tym dobrze bardzo. Zwłaszcza, że miałem bardzo świeżo w pamięci działanie Foundry, który jest po prostu mułem straszliwym, tak powolnym, że można zwariować z Rollem. To jest super, super przyjemność, jak dla mnie. Czy będziemy długo czekać na pełną wersję Jumpgate'a? Ciężko mi powiedzieć w tym momencie. Na pewno już niedługo wszyscy dostaną możliwość używania w becie tych zmian, które już weszły, a później mamy dostać już gotowy produkt, taki, który możemy używać i mam nadzieję, że będzie to dla Rolla dobrze. Oby tak było. No i to chyba wszystko. Takie krótkie podsumowanie. Trzymajcie się. Pa!